Witam w kolejnym filmie. Jeszcze jedna masa, którą sobie testuję. Drugie podejście. Pierwsze podejście było z wałka. Tym razem będę pryskał. Tutaj w drugim pomieszczeniu. Tak to zostało przygotowane. Także zobaczycie, jak to idzie na tej masie i później coś tam dopowiem w trakcie, jak mi się pracowało, jak wyszedł szlif. Ogólnie jest opinia, że jest twarda masa. Ja przy pierwszym podejściu raczej nie zauważyłem, jest taka twardość była optymalna. Więc mam nadzieję, że tutaj będzie tak samo. No to zaczynamy. W pierwszej kolejności tutaj robię obrzutkę całej ściany, tak aby wstępnie ta wilgoć z masy weszła, weszła w ścianę i później, żeby już ta docelowa warstwa tak szybko nie podciągała. Masę, którą psikam, jeśli ktoś by nie zauważył, jest to semin expert liss. Gotowa masa w workach. Wcześniej używałem ją na próbę. Jedną ścianę robiłem z nią wałka. Jakby pierwsze testy wstępnie przeszła, więc po namowach tutaj swojego przedstawiciela spróbowałem, stwierdzić, że spróbuję jeszcze raz ją pod natrysk. Tutaj na tym obiekcie robiłem powiedzmy na trzech różnych masach. Był to F szesnaście, robiłem z wałka, ponieważ miałem gotowy tylko jeden pokój, reszta musiała schnąć, więc nie odpalałem agregatu, więc poszedł z wałka. Kolejne pomieszczenie już widzieliście, plus ten sufit, który tutaj jest w pomieszczeniu, robiłem cekolem eko finisz. Film już jest, więc możecie to zobaczyć. No i to pomieszczenie psikałem właśnie tym Expert Lissem. Także mamy tak samo przygotowane ściany, praktycznie bardzo zbliżone warunki, trzy różne masy, więc jakieś jest to w miarę miarodajne porównanie. Masa tutaj podciągała mi dość szybko. Tej dużej ściany nie byłem w stanie zrobić na raz, musiałem ją podzielić na połowę, co za chwilę zobaczycie. Akurat pierwsza połówka padła, bateria się nie nagrała, także jest obrzutka i już wygładzanie tej drugiej połowy ściany oraz kolejna ściana.
Także masa ciągnie zdecydowanie szybciej niż na przykład eko finisz lub F szesnaście. Do tego jest, ma trochę grubsze ziarno. Można ją nałożyć trochę grubiej i zdecydowanie lepiej układa się pod nożem. Nie ma efektu tego pływania jak przy Ecofinishu, który jest miałki i rzadki. Tam po prostu cieńsze warstwy, trzeba dać jej długi czas, żeby sobie odstała i tylko po wierzchu przegładzić. Wtedy to wychodzi najlepiej. Tutaj po prostu trzeba nałożyć i od razu ściągać. Nawet jak gdzieś jest trochę grubiej, przez to, że jest taka mocno kleista, do tego z takim grubszym ziarnem, czuć to w palcach. Bardzo fajnie układa się pod nożem, nawet jak jest pryśnięta grubsza warstwa. No i tu już po chwili lecę z warstwą docelową. Pierwsza wilgoć poszła w ścianę, będzie więcej czasu na obrabianie. Dyszę, jaką używam, była to pięćset trzydzieści jeden. Na pięćset czterdzieści jeden agregat nie dawał rady, przez to, że masy ani nie rozcieńczałem, ani nie mieszałem, po prostu była wrzucona z wora do kuwety. Tutaj po rozmowach właśnie z, ze swoim doradcą mówił, że zdecydowanie czas by się wydłużył, jeśli by była lekko rozcieńczona. No i akurat to robiłem gęstą, tak aby ściany na pewno naraz siadły, żeby nie było, że rozrzedzę, później masa zostanie w skurczu i będę musiał robić na dwa razy. Także ściany siadły, można powiedzieć, naraz. Sam szlif, tak jak wspominam na początku, jest opinia, że jest to masa twarda. Ja tego nie zauważyłem. Z tego, co rozmawiałem właśnie z przedstawicielem, jest opcja taka, że masa utwardza się dość mocno, ale w momencie, kiedy kiśnie na ścianie, czyli po prostu jest wilgotno, parówka, ona nie schnie, tylko się kisi i kisi. Wtedy rzeczywiście powierzchniowo się bardzo mocno utwardza. Ale z tego, co mi przekazał, jest na to sposób gruby papier, setka, sto dwadzieścia, przelecieć na szybko właśnie tą taki twardy film z tych żywic, który wychodzi w tym momencie na wierzch. Po otworzeniu porów normalnie szlifuje się podobno tam sto osiemdziesiątką czy dwusetką. Ja żadnych problemów z utwardzeniem nie miałem i tutaj szlifowałem chyba sto osiemdziesiątką siatką, może sto pięćdziesiątką.
Po wygładzeniu było jeszcze, po wyschnięciu robiłem jakieś tam poprawki, także z tym nie było problemów. No i po szlifie już praktycznie nie miałem chyba ani jednej zaprawki, po malowaniu tym bardziej. Jak jakieś mikroskopiny zostały, to po prostu zostały przeoczone, nikt na to nie zwraca uwagi. Także szlif normalnie układa się bardzo fajnie. Na minus to, że po prostu szybciej ciągnie. Powierzchnia po szlifu przez to, że po szlifie, przez to, że jest lekko ziarnista, nie jest tak idealnie, nie wiem jak to powiedzieć. No na cekolu po prostu ta ściana jest gładziutka jak pupa niemowlęcia. Tutaj są jakieś takie bardziej porowata. Podejrzewam, że przez to po prostu, że masa jest trochę bardziej gruboziarnista. Ale po samym malowaniu tutaj poszedł podkład, na to farba. Jakichś żadnych niedoskonałości już nie było widać, więc jest to ok. Szlifuję zawsze pod taśmę lodową na żyrafie, więc ona po prostu pokazuje dosłownie wszystko. Tak jak, tak jak Cekola F, e, Eco Finisha polecałem raczej na dobrze przygotowane ściany, zabudowy z G K. Tak tutaj myślę, że ta masa fajna by była na tynki cementowe, gdzie zrobi się obrzutkę, ona sobie podciągnie w miarę szybko. Potem możemy nałożyć grubiej. Fajnie to się łoży pod nożem. Myślę, że właśnie na takie tematy ta masa by się sprawdziła idealnie. Może jak będzie okazja, to może jeszcze raz zrobię jeszcze jedno podejście właśnie na cemenciakach. Jakiegoś bąblowania czy innych historii nie zauważyłem. Moje zdanie na temat bąblowania jest takie, że to nie są jakieś za wysokie obroty czy napowietrzanie, jakieś głupoty. Po prostu jeśli mamy ścianę zagruntowaną zbyt mocno, jest odcięta, woda nie ma jak pójść w ścianę, więc wilgoć wychodzi na wierzch i cała filozofia. A te historie o jakimś mieszaniu, że jest za szybko, za wolno, nie takie mieszadło, to tam dla mnie to są głupoty. Ja zawsze mieszam na full obrotach I nigdy jakoś nie mam problemu z bąblami. Bąble się pojawiają zawsze tam, gdzie jest ściana odcięta lub gdzie nakłada się kolejną warstwę na niewyschniętą do końca masę. Wtedy ta wilgoć z pierwszej warstwy wychodzi sobie na wierzch, no i ściana nam bąbluje. Jak widać, jakoś bardzo nie spieszy się z tą obróbką. Także z tym czasem otwartym wcale aż tak źle nie jest. No ale jest zdecydowanie krótszy niż na ekofiniszu. No i tu już kolejna ściana. Tutaj trochę przyspieszymy. Tutaj nie robiłem wstępnej obrzutki, tylko od razu nałożyłem jedną warstwę i potem dołożyłem jeszcze zaraz kolejną warstwę, tak aby mieć w miarę grubo tej masy. I tutaj tą ścianę została położona na raz. Końcówka już była lekko podciągnięta i trzeba było trochę siły, aby ładnie to wygładzić. Ściany oczywiście nie były gruntowane i po szlifie również wodnym gruntem nie gruntowałem. Zostały porządnie odpylone i pryśnięte podkładem. W tym filmie to na tyle. No i oczywiście zapraszam standardowo na kolejne, jak i poprzednie filmy.